Jak ładnie kos sobie śpiewa. Jesteśmy we Wrocławiu. Na lokomotywowni Wrocław Główny w tym momencie. Już słońce chyli się ku zachodowi. Jest godzina szesnasta czterdzieści sześć. Jest dzisiaj dwudziestego piątego lutego. Nastał dwutysięczny, dwa tysiące, przepraszam, dwudziesty pierwszy rok. Temperatura dwadzieścia stopni. Dosłownie było we Wrocławiu dzisiaj dwadzieścia stopni. Ja chodzę bez bluzy, w samym krótkim rękawie. Upał po prostu. Po prostu upał. Ptaszki śpiewają, wiosna, dwudziestego piątego lutego. Coś niesamowitego, coś pięknego.